Jak się jest prawdziwą gwiazdą YouTube'a? Jak do tego dojść? Co trzeba robić? Dzisiaj jeden z takich ludzi u nas w studiu.
Rezigiusz, czyli Remigiusz Jakub Wierzgoń, to z wyglądu zwyczajny nastolatek. Jednak chłopak jest jednym z najpopularniejszych polskich youtuberów młodego pokolenia. Jego pasją są gry komputerowe. Postanowił więc podzielić się nią z innymi internautami. Cztery lata temu założył pierwszy kanał na YouTubie. Filmy Remigiusza błyskawicznie zrobiły furorę w sieci.
Ja jestem Remek, a to filmik z okazji stu milionów wyświetleń. stu milionów wyświetleń!
Dziś osiemnastolatek ma na swoim koncie ponad milion subskrypcji i sto sześćdziesiąt milionów wyświetleń. Biznes Reziego kręci się jak szalony. Chłopak ma w sieci kilka kanałów. Sprzedaje też kubki, bluzy, koszulki.
Poznałem mega wielu ludzi super pozytywnych i fajnych.
Popularność postanowił wykorzystać w szczytnym celu. Na swoim profilu ogłosił akcję sprzedaży gadżetów ze swoim logo. Dochód miał być przeznaczony na wsparcie Wojewódzkiego Szpitala Rehabilitacyjnego dla Dzieci w Jastrzębiu-Zdroju.
Przez tą akcję, którą wymyśliliśmy z ekipą, popadłem w wiele refleksji naprawdę i reasumując, większość z nas ma się dobrze, to czemu by nie podzielić się fragmentem tej dobroci z ludźmi, którzy jej potrzebują, a dokładnie dzieciakami, bo myślę, że to jest to jest to, to jest fajna sprawa.
Reakcja fanów przerosła jednak jego oczekiwania. Uzbierał prawie sto czterdzieści tysięcy złotych.
Pytanie na śniadanie.
Tomaszu Kammelu, właśnie chodziło mi o tę niezwykłość, że w ciągu dnia uzbierał prawie sto czterdzieści milionów.
O.
Podkreślmy to i pokażmy tego człowieka cudownego na żywo u nas w programie Rezigiusza.
Po, poczekaj, jeszcze raz, sto czterdzieści milionów wyświetleń.
Witam, miło mi.
E, ta, a sto czterdzieści tysięcy.
A jeśli chodzi o tysiące złotych, to było ich sto czterdzieści tysięcy prawie, że co jest i tak kolosalną kwotą.
Tak, tak.
Dokładnie.
Gratuluję ci takich hojnych fanów, naprawdę.
Nie tylko mi, bo to też w zasadzie zasługa fanów w znacznej, w znacznej właśnie mierze.
No właśnie ich ci gratuluję, że masz takich ludzi wokół siebie, którzy idą za tobą, kiedy proponujesz takie inicjatywy.
Coś niesamowitego, naprawdę.
Ale bez ciebie to by też nie wyszło.
No tak, jak najbardziej.
I to jest, powiem ci, tak naprawdę główny powód, dla którego postanowiliśmy namówić cię na przyjście tutaj do nas, bo twój sukces jest niezaprzeczalny, ale i to, że masz otwarte serce na innych.
Jak najbardziej. To jest, to jest fajne właśnie, że jesteśmy, jesteśmy taką jedną wielką rodzinką, która gdy trzeba, to pomaga innym.
Mm.
Kochany, powiedz, jak ty to sobie wymyśliłeś, że mm, no, wymyślisz taką akcję charytatywną, yy, czułeś taką potrzebę serca, czy chciałeś jakoś podkręcić swój kanał na YouTubie, który i tak jest mocno podkręcony?
Chodzi tu o to, że rok dwa tysiące czternasty był niesamowitym rokiem, szczególnie też dla mnie prywatnie, ponieważ działo się wiele rzeczy w nim niesamowitych.
Dlaczego?
Zorganizowaliśmy naprawdę ogromną imprezę też w wakacje dla, dla tych wszystkich fanów, gdzie spotkało się, gdzie, gdzie właśnie się z nimi spotkaliśmy, było to siedem tysięcy osób. Mój kanał też zresztą niesamowicie fajnie, fajnie się rozwinął. Stworzyłem też właśnie ekipę Resistyle, z którą, z którą właśnie w tym momencie um, sprzedajemy te wszystkie koszulki dla, dla fanów. No i działo się tyle pozytywnych rzeczy, że postanowiliśmy jakoś ten fragment dobroci oddać. No i wymyśliłem pewnego dnia w zasadzie bardzo spontanicznie, że z całego jednego dnia, właśnie z tego trzydziestego pierwszego grudnia, Całe te wszystkie te zamówienia, które wpadną tego dnia, zostaną przekazane właśnie na, na, na ten szczytny cel.
I z tego się zrobiło prawie sto czterdzieści tysięcy.
A myślałeś, że będzie ile?
Dokładnie sto dwanaście tysięcy w kwocie netto, ponieważ trzeba było oddać podatek V A T urzędu, dlatego trzeba, trzeba było właśnie takich, takich kroków dokonać.
Okej.
Mimo wszystko jest to ogromna kwota, którą możemy przekazać właśnie na ten, na ten szpital rehabilitacyjny, który pomaga w zasadzie dzieciakom po różnych wypadkach, po, po, po niesamowicie fajnych sprawach, które potrzebują rehabilitacji.
A zaskoczyła cię ta kwota? Myślałeś, że...
Jak najbardziej.
Myślałeś, że ile zbierzesz?
Kurczę, strasznie nas zaskoczyła, szczególnie mnie prywatnie, bo ja myślałem, że uzyskamy piętnaście dwadzieścia tysięcy, to było tak, tak sobie prywatnie o tym myślałem i to by było ogromna kwota, niesamowita, byłbym z niej niesamowicie zadowolony. Po czym gdy rano obudziłem się i zobaczyłem właśnie na komputerze, jaka jest kwota, gdzie już wtedy było chyba około dwunastej czterdzieści czy trzydzieści tysięcy złotych, zaczęło mi serce strasznie bić, tak teraz zresztą. I naprawdę to był szok mój. W tym momencie też w zasadzie uświadomiłem sobie, jaką jesteśmy ogromną mocą w internecie, potęgą.
Potęgą,
To jest coś
Słuchaj,
tak, tak.
niesamowitego.
absolutnie mogę powiedzieć, że gratulujemy, prawda, ci tego sukcesu, ale to jest klasyczna telewizja, ta, którą państwo znają od lat.
Jasne.
Wielu z naszych widzów być może rzadziej zagląda do internetu, wielu z nich może nawet zadawać sobie pytanie, okej, ale kim jest ten chłopak? Dlaczego on jest taki popularny? Czemu? Właśnie nie tyle dlaczego, co czemu swoją popularność zawdzięcza? Opowiedz chwilę o tym, co ty robisz.
Co ja robię? Szczerze mówiąc, yy, bawię się. To jest niesamowita rozrywka w tym, w tym całym internecie. Nagrywam filmiki yy, na, na, na YouTube'a od czterech lat już.
Słuchaj, te filmiki dotyczą tego, że ty siadasz przed komputerem i zaczynasz grać w grę
Ale właśnie.
Nie tylko, nie tylko, nie tylko,
komputerową.
Co ty robisz?
ale, ale jednak, ale jednak. Gram w gry komputerowe, przyznam, rzeczywiście.
Na podglądzie w małym okienku widać twoją twarz i słychać twój komentarz do tych gier.
Tak, komentarz i, i tak rzeczywiście jest.
I ludzie kochają to oglądać.
Szczerze mówiąc, no kochają. To, to muszę przyznać, że
Czy oni grają z tobą, czy obserwują ciebie w akcji?
bardzo często gramy razem, gramy wspólnie na różnych serwerach i, i możemy razem kooperować. Mimo wszystko y, polega też cała idea tych filmików polega na tym, że e, zacząłem grać w grę, przy okazji też komentuję i czasem nawet w zasadzie filmiki nie dotyczą w stu procentach tej gry, bo często komentuję y, i mówię o różnych innych sprawach, typu na przykład takiej, że babcia dzwoni przez telefon i mówi y, pomóż mi, Remku, bo mam, mam jakąś tam potrzebę. Ja w tym momencie idę i pomagam babci i ludzie z tego też mają niesamowity fan.
Kochany.
To jest też bardzo fajne, że babcia też w zasadzie miała swój, swój w tym wszystkim udział.
Ale słuchaj, swój, swoje wystąpienie. Czyli jeżeli już ta historia mówi mi, że ty też masz normalne życie, bo przecież nie siedzisz cały czas przed komputerem.
Jak najbardziej. Uczę się też zresztą, <laughs> mam też swoje obowiązki.
Uczysz się, dobrze się uczysz?
Czy się dobrze uczę? Myślę, że tak. Mimo wszystko y, kiedyś jeszcze, gdy rodzice tego tak bardzo nie
Jesteś co?
Cicho, że sztywniara?
pojmowali, tego internetu.
Nie jestem sztywniara, nie jestem sztywniara. Chcę, żeby chłopak też miał normalne życie w realu, tak?
Oczywiście, oczywiście.
Ale on ma.
Czekaj, no, no, powiedz.
Y, rodzice nawet kiedyś na początku dawali mi, dawali mi wymogi, czyli cztery zero musi być, inaczej komputera nie ma, nie? I nie mogłem
Okej.
A i bardzo dobrze.
grać. Nieraz było tak, że korki mi wyłączali. I, i naprawdę, naprawdę czasem różnie się działo.
Tyle, że w międzyczasie ty zrobiłeś z tego całkiem spore, spore przedsięwzięcie.
Tak, tak, tak. Na początku rodzice o tym w ogóle nie wiedzieli. Teraz, teraz rzeczywiście się to strasznie, strasznie rozwinęło i sam nie nadążam na tym, co się dzieje, naprawdę.
Słuchaj, ale...
A jesteś rozpoznawany na ulicy, przepraszam? Jeszcze?
Przez młodych?
Tak.
Bardzo często, bardzo często. Jest to...
I czujesz się gwiazdą?
Czy czuję się gwiazdą? Nie wiem, ale robię to, co uwielbiam robić w internecie i, i to sprawia mi niesamowitą przyjemność.
Słuchaj, ludzi, którzy grają tak jak ty w gry i włączają sobie podgląd, są tysiące, żeby nie powiedzieć setki tysięcy.
Bardzo dużo.
Na czym polega twój sukces?
Na czym polega mój sukces? Myślę, że Spontaniczność, otwartość i szczerość, bo w internecie nie wolno kłamać. To każdy zauważy po kilku minutach, że ktoś nawija nie tak jak trzeba, że to, że to nie jest to, to, to nie jest otwarte, to nie jest szczere.
Mm. Okej.
To się właśnie liczy moim zdaniem.
Ale super cię, super cię poznać. Mogę jeszcze na koniec o babcię zapytać, czy ona rozumie, co ty tam w tym komputerze wyprawiasz?
Szczerze mówiąc, raczej nie, nie do końca, ale chyba teraz ogląda, także serdecznie pozdrawiam.
Ale nie, nie próbowałeś jej wytłumaczyć, pokazać kiedyś?
Bardzo mi miło. Próbowałem, nieraz próbowałem, naprawdę, to jest już jednak inna generacja. Mimo wszystko jest bardzo zadowolona i, i cieszy mnie to, że też jest to wsparcie z ich
No tak.
Twój największy konkurent to PewDiePie, dobrze mówię?
strony. Największy konkurent? Szczerze mówiąc, ja nie patrzę na to z tytułu konkurencji.
Ale nie zmierzam do tego, że on ma chyba trzydzieści sześć milionów subskrypcji, o ile się nie mylę.
Tak, ale on działa, on działa ogólnokrajowo, na, na, po angielsku, po angielsku nawija, że tak powiem.
O, to krajowo to ty działasz, on działa...
<laughs>
Tak, on działa ogólnoświatowo i chciałem, wspominam o tym, bo chciałem ci tego życzyć, żebyś ty też w pewnym momencie zaczął działać ogólnoświatowo.
Ja w Polsce. Dziękuję bardzo.
Bardzo ci dziękujemy. Jesteś fajny, przystojny i inteligentny i tak ma być.